Dzisiaj mam absolutną legendę ze Starego Miasta w Warszawie. Bar o nazwie, jak widać na załączonym wideo, bo nie wiem, czy jak powiem, to nie dostanę bana, a wolę tego uniknąć, zatem pełna nazwa na przebitce. Czołem widzowie, pochodziłem sobie po Starym Mieście i nagrałem też konkurencyjny przy Dunaju i zapiekankę obok Zamku Królewskiego. Bułka była całkiem dobra, a zapiekanka porażka, nie szło tego jeść, ale to już jest na kanale, możecie sobie obczaić. Ja lubię prezentować ludziom bułki z pieczarkami, zatem dziś taki przysmak z lokalu działającego od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, czyli pięćdziesiąt dziewięć lat. Kawał historii. Bułki z pieczarkami to przysmak powstały w P R L-u, jak radzono sobie z tym, co było, a był problem właśnie, bo nie było wielu składników, więc stołowanie się na mieście było mocno okrojone. Szczególnie jeśli chodzi, jeśli porówna się to do, do dzisiaj po prostu. Niemniej jednak pieczarki były i robiono z nich takie bułki z farszem pieczarkowym, które idzie dostać jeszcze dzisiaj, ale powiem wam, że mało jest już tych lokali. Ja na swoim szlaku odwiedziłem już te słynne z Gorzowa Wielkopolskiego, Piły, Bielska Podlaskiego i Warszawy. Zostały mi w Bielsku Białej takie mega polecane i kiedyś tam się wybiorę, ale o tym kiedy indziej. Za dzisiejszą bułencję zapłaciłem szesnaście złotych, czas oczekiwania po zapłaceniu to trzy minuty, zatem ekspresowo i powiem wam dobre. Szczególnie dobre pieczywo, bułka chrupiąca z zewnątrz, a w środku mięciutka, w środku znajdował się farsz, który był lekko oleisty, lekko oleisty, ale aromat pieczarek był mega wyczuwalny. Nieco słonkawy posmak, ale tak nie tak jak w konkurencyjnym przy Dunaju i tutaj pieczarki były mniejsze, pokrojone w mniejsze kawałki. Zrobiła się z tego taka pulpa trochę. Nie były przeleżałe ani kwaskowate, jak to czasem zdarza się na zapiekankach. Farsz gorący, gorący i całość fajnie ogrzewała w ten nieco chłodniejszy dzień na warszawskim Starym Mieście. Trochę drożej niż w punktach, gdzie jadłem wcześniej, ale kosztowało to tyle samo co przy Dunaju, w tym konkurencyjnym, ale ta, to jest starówka, zatem wyższe ceny nie powinny dziwić. szesnaście złotych za to zapłaciłem, przypomnę. Generalnie dużo się słyszy, że miejsca turystyczne nastawione są na klientów, którzy nie są wymagający i nie będą wracać. Raz przyjdziesz i może ci nie smakować, to przyjdzie ktoś inny. Niemniej jednak dzisiejszy bar podał mi taki produkt, który był smaczny i to jest wyjątek od tej teorii, że zjesz raz i nie smakuje, to nie przychodzisz, e, tylko przychodzi ktoś inny. Tutaj właśnie smakowało i było dobrze. E, nie bez powodu działają oni tyle lat, e, ale jak mają się inne dania w tym miejscu, sprawdzimy sobie kiedy indziej przy okazji. E, dzisiaj zostawiam mocne osiem i pół, jest to jedna z lepszych bułek, jaką jadłem, także i wysoka ocena dzisiaj. E, pozdro widzowie.